Krówka lubi, a mamo, lubi naszą Selenkę krówka.
Subao? Huh? Sinkafus? Epismar. Huh?
Bardzo lubi. Dlaczego ty tak z nami rozmawiasz? Dlaczego? Kim ty jesteś? Co ci się stało? Co ci się stało? Wytłumacz nam.
Forzas Flops.
Dzień dobry kochani, z tej strony Karolina, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale serii Selena, Przeznaczenie Seleny. Tak. I tutaj jak widzicie, rozpoczął się rozkwit. Opuszczając sekretne laboratorium, zauważysz, że niebo nabrało wyjątkowo niepokojącej barwy. Coś się zmieniło w Strangerville. I to wcale nie na lepsze. Otwarcie drzwi do laboratorium musiało uwolnić jakieś groźne toksyny. Musisz znaleźć ochronę przed toksycznymi zarodnikami w sekretnym laboratorium. Porozmawiaj z simami w mieście i dowiedz się, czy ktoś mógłby ci pomóc. Także jak widzicie, dzieje się bardzo wiele w życiu naszej tutaj Seleny. Seleny, która biedna, nieszczęśliwa, biedna, musi ochronić całą ludzkość. Także chodźmy tutaj, Selenko, zaczynamy z grubej rury dzisiaj. Chodź, nie możesz, wymagane 15 skupisk zarodników. Wypytaj personel wojskowy w miejscowym barze, aby zdobyć wykrywacz infekcji. Pomoże ci on znaleźć skupiska zarodników. Wiecie co, kochani, no to co, no to lecimy do wojskowych, pojedziemy sobie do baru. Może troszeczkę zabawa też podskoczy naszej simce. Mam taką nadzieję, także lecimy do 8 Bears i zobaczymy, a może weźmiemy swojego kolegę tutaj. Nie wiem, czy on nie jest w szkole, tak się zastanawiam teraz. Ojejku, jak ja tęsknię za tymi simami. O, ci, co mnie obserwują na Instagramie, to wiedzą, jak za nimi tęsknię. Także zapraszam was tam serdecznie. A tutaj co my mamy? Mamy dużo ogólnie wojskowych. Gdzie jest nasz kolega, nasz Niklaus? Nawet mamy Celine, która tutaj miała nam pomóc, a w zasadzie tak średnio pomogła. Dobra, być może on jest w szkole. Tak myślę. Także jedziemy sami w samotności. No jak dobrze wiecie, Niklaus jednak chce się uczyć, chce się edukować. I to, że jest drobnym złodziejaszkiem, nie oznacza, że jest tak zepsuty, jak mogłoby się nam wydawać. I jesteśmy w 8 Bears, 8 Bears, 8 Bears. <laughs> Chodźmy, tutaj mamy tutaj pierwszą simeczkę, jak na wojskową jesteś bardzo, ale bardzo wymalowana. No, aż do przesady.
Yabrosa Pony. Muna Jones.
Opowiedz nam coś.
Pator.
Zdradzisz nam jakieś sekrety, tajemnice.
Alupa. Onifer.
Mam nowy wykrywacz infekcji, jest naprawdę super, potrafi, to znaczy to ściśle tajne dane, ale może mnie przekonasz i dam ci jeden z nich?
Yes, Narb.
Patrzcie, co się dzieje, widzicie, jakieś zarodniki tutaj latają? Nie wiem, czy widzieliście przed chwileczką tutaj takie różowe były.
Marie Koshima?
O, widzicie?
Oh, Tinkwill.
No, dzieje się, źle się dzieje w naszym miasteczku, coraz gorzej, coraz bliżej zagłady. Proszę stąd odejść, próbuję znaleźć skupiska zarodników przy pomocy wykrywacza infekcji. Musimy je przebadać w laboratorium.
See.
Zaimponuj.
Critics.
Przecież już tyle wiesz.
Wow, Bakura.
Już tyle wiesz, powinna ci użyczyć sprzętu. Musisz pompki robić. No to tak chyba, nie wiem, czy jesteś w ogóle wysportowana. <laughs> Ale może to wystarczy, aby uzyskać sprzęt do odkrywania infekcji. Niklaus nie jest pierwszym czwórkowym uczniem w szkole liceum. Dobrze, no poprawisz ocenę, poprawisz.
Aro.
To na pewno. No, pompuj, pompuj.
Narb.
Jak kuka. Kuka na ciebie. Tak kątem oka. To niby z nim gada, a... No.
Abdo.
Pompuj, pompuj. Musisz ogarnąć temat. Chyba sobie żartujesz, to ma robić wrażenie. Musisz mieć znacznie więcej siły, jeśli chcesz mi zaimponować. No to co, kochanie, no nie mamy innego wyjścia. Będziemy musieli się tutaj ogarnąć. To na pewno. Chodź tutaj, nie wiem, co tutaj jest. Relaksuj się przy muzyce. Chodź, porelaksuj się. No koniec świata idzie. Ale no co zrobisz, no. Nie chcę ci dziewczyna zaufać, wojskowa tutaj, no to musimy chwilkę popracować troszeczkę nad sobą. A mogła być to najradośniejsza godzina dla skąpych simów, drinki pobniżone. O, my jesteśmy skąpi, my jesteśmy skąpi, ale co? Ale my jesteśmy jeszcze nastolatką, także nie będziemy pić. Nie będziemy pić.
Hanif Bazoo Pliva.
Dawaj wysoką. Niech szaleje impreza. <laughs> Słuchaj, ale szkoda, że nie możemy tutaj sobie potańczyć. Także no, szkoda. Dobra, zmienimy głośność jednak na średnią, bo to mnie zaczyna irytować. Bardzo dużo ludzi tutaj się zbiera. Chodź tu jeszcze raz zaimponuj. Troszeczkę zabawa słabo tutaj idzie. Chodź, zaimponujesz jeszcze raz naszej simce tutaj, która ma na imię Karolina Serducho. Karolina Serducho, czy w końcu ci zaimponujemy tak bardzo, abyś nam mogła użyczyć swego sprzętu? Chyba sobie żartujesz. Czyli nic z tego, nie dzisiaj. Dzisiaj ci się to nie uda. Jedziemy do domu. Chodź, Selena, bo jesteś już znudzona, zmęczona, uwięziona w czterech ścianach. Tak, a ty kochasz, od kiedy zaczęłaś mieszkać w polu, <laughs> że tak powiem, no to zaczęłaś kochać jednak tą naturę, bliskość z naturą. Ruszył festiwal światła. Przyjdź, by oddać cześć gwiazdom i życzyć sobie świetlanej przyszłości.
Pokaż informacje. Nie, kochani, nie będziemy tutaj szaleć z tym. Chodź, pogadaj się sobie ze sobą. Nasi nastolatkowie, poplotkuj. Porozmawiaj o pochmurnej pogodzie, że jest ci tak źle. <laughs> I w ogóle.
Samiba.
Że to życie jest trochę takie beznadziejne, że nigdy nie wiesz, co się stanie.
Salufa Jepsa Flozum. Viwasadar.
Mm-hmm.
Uh-huh.
Że każdego dnia może się przydarzyć coś innego, coś...
Sebrimina Simona Sarah. Frina de Yankee?
Rób zabawne miny.
Ravuda.
Dobra, a ty, nasza Selena, jesteś zaintrygowana tym, co się dzieje tutaj na świecie.
Yum. Dibokana?
Zrób zdjęcie, pielęgnuj, prowokuj. Jest to dziwna roślina, nie wiem, co powinnaś z nią robić. Nie wiem, nie mam pojęcia.
Moibin.
Może nie będziemy jej prowokować, bo jeszcze nas zje, czy nie daj Boże coś innego nam zrobi, nie wiadomo co.
Yibs.
Chodź tutaj, grill, pogrilluj, może byś zrobił hamburgery
What?
na obiad.
Vadish.
O, Kaleb, Kaleb, tato, my też byśmy chcieli się z tobą spotkać, ale dobrze wiesz, że nie możemy się spotykać.
No bo. Dopin ah.
Ale wiecie co, kochani, w następnym odcinku ja wam już mówię, że warto będzie obejrzeć następny odcinek. W następnym odcinku będzie się coś działo, coś się wydarzy. Ale to jeszcze nie będzie jakby ochrona ludzkości przed zagładą, ale coś się wydarzy, coś się wydarzy, także was będę serdecznie do tego odcinka zapraszać. A ty chodź tutaj, Selenko, się ogarniesz w krzaczkach, chodź na woś. Możesz sobie wziąć prysznic. W ogóle chciałabym tutaj już jakąś umywaleczkę poogarniać i tak dalej, żeby mogli chociaż sobie zacząć zęby myć, bo jak dobrze wiecie, oni nie myją zębów od dłuższego czasu. Ani w ogóle tak o higienę za bardzo nie mają jak dbać. Także może wejdźmy sobie tutaj w tryb kupowania i zobaczmy, czy coś mamy takiego, co by mogło nam... Szkoda, kurczę, myślałam, że mam już coś takiego tutaj. Ewentualnie wejdziemy sobie jeszcze tu. Serio, myślałam, że mam jakąś taką miseczkę. Dobra, kochani, wiecie co, na razie sobie wzięliśmy taki oto zlew, niech im się przyda i mamy tutaj lampę też. Także co, rozpal, tylko świecę. No za chwileczkę będzie się ciemniej robiło, także na spokojnie umyj sobie ręce, umyj zęby. W końcu wiem, że zabawy ci tutaj brakuje. No na razie mam słabo tutaj z zabawą. Także najprawdopodobniej będziecie musieli się z Seleną jakoś tutaj pozabawiać. Nie wiem, może jakieś dowcipy sobie poopowiadacie i tak dalej. Żeby tutaj coś porobić. Dziwne dźwięki są, nie wiem, czy wy to słyszycie, ale już jest tak coraz gorzej na świecie. Coraz gorzej się dzieje. Nie wiem, czy Selena czasem nie otworzyła jakby puszki Pandory tutaj. Przez co zagłada jest coraz bliżej. Coraz bliżej jest tutaj zagłada. Chodź tutaj, pogadajcie, wyraź uznanie. Możesz wyrzucić to z siebie, że źle ci.
Ale później się troszeczkę powygłupiasz. Dobrze, nasz tutaj Niklaus zaczyna ogarniać swoje rzeczy. Wy macie w podobnym czasie urodziny. Patrzcie, no Selena jest starsza, ale mimo wszystko. Chodź tutaj, opróżnij to, bo jednak no, warto tutaj o czystość też zadbać. Szkoda, że nie możemy tego schować do lodówki. Także no, troszeczkę nam się tutaj to zużyje. Zapytaj o Barbara, co ci tam zależy? Pogadajcie, już jesteście coraz bliżej ze sobą, coraz lepszymi przyjaciółmi się stajecie. Także nie ma to tamto. Chodź tutaj spać, a wy możecie w tym namiocie razem spać, bo powiem wam szczerze, fajnie by było, jakby mogli razem jednak sobie spać. Tak, mogą. Także oni stwierdzili, że sprzedadzą ten namiot jeden, bo im brakuje pieniędzy, nie? <laughs> To wcale nie ja. <laughs> Ojejku, dobra, kochani, dobra. No i kochani, co ja wam mogę powiedzieć? Tak, tutaj Selena sobie postanowiła, że chciałaby mieć jakieś zwierzątko, ale zwierzątko, które jednak mimo wszystko coś im dawało. Wiecie, jakieś mleczko na przykład. No i postanowili, że ogarną sobie tutaj miejsce na krówkę. Natomiast, aby kupić krówkę, potrzebują 1500 simoleonów. Jak dobrze widzicie. Także nasz Niklaus stwierdził, że nie chce, aby jego przyjaciółka tutaj jakby długo musiała zwlekać ze zrealizowaniem takiego jakby swojego malutkiego marzenia na mienie zwierzątka. Dlatego postanowił, że pojedzie w podróż gdzieś, gdzie będzie mógł jakby no zwinąć jakąś może droższą rzecz. Chociaż wiadomo, nie do końca tutaj jest tak, że się drogie rzeczy ukradnie. No ale postanowił, że pojedzie tutaj do jakby bogatego miasta, gdzie właśnie bogacze mieszkają i może pojedzie do domu gwiazdy. Chociaż nie. Jednak nie, bo się obawia, że jednak może go jakaś tam gwiazda nie wpuścić, może nie będzie tutaj aż takich jakby rzeczy, które może gwizdnąć. Dlatego też stwierdził, że pojedzie do Muzeum Plumbobów i zobaczy, co tam na miejscu jest interesującego, co mógłby później sprzedać. No i jesteśmy. On już tutaj, jak dobrze wiecie, w którymś z odcinków był. Ale chciałby jeszcze tutaj pooglądać, czy czasem nie mógłby czegoś lepszego ukraść. Może jakiś plakat, może jakąś figurę.
Już posprawdzamy. Na przykład tutaj jest manekin. Tutaj są jakieś utwory. Dobra, znaczy utwory, wiecie, o co mi chodzi. Ale dalej oglądamy. Tutaj chodź, pooglądaj sobie przy okazji, co możesz gwizdnąć. I za chwileczkę coś tutaj znajdziemy, co można zaintrygować, zainteresować. Coś, co... Chodź. Chodź. Chociaż wiesz, że chciałbyś z tym skończyć, ale nie możesz patrzeć na swoją przyjaciółkę, która jednak pokazała ci tyle serca i no nie możesz na to patrzeć, jak ona nie może przez to, że jakby nie ma rodziców, bo on tak myśli, że jednak rodziców nie ma. Nie było jeszcze u nich takich otwartych rozmów, ale chce jej sprawić przyjemność i choć wie, że może to nie będzie warte aż tak dużo, to jednak chciałby spróbować.
Tranquila.
Dobra, wracamy do domu i za chwileczkę zobaczymy, jak cenny był ten obraz. Czy się opłacało? Nigdy się nie opłaca kraść. Pamiętajcie o tym, nigdy się nie opłaca kraść. Jesteśmy tutaj w domu, jesteśmy na miejscu i jak zwykle Selena tutaj wstała, zrobiła sobie pobudkę, ale idź dalej spać, nie patrz na to, co nasz tutaj Niklaus wyprawia w nocy, w środku nocy. My już sobie tutaj przechodzimy, zobaczymy, jak cenny był ten obraz, który on ukradł. Tylko 80 simoleonów, jednak on liczył na coś więcej. Liczył, że może jednak uda mu się to ogarnąć prędzej. Chodź, weź sobie porcję. Chodź, weź sobie porcję, zjedz sobie i za chwileczkę pójdziesz spać. I kochani, wiecie co, widzimy się rano. Widzimy się rano. Chodź, powyrzucasz to wszystko. Patrzcie, jakie dziwne rzeczy nam już zaczynają wyrastać tutaj. Niklaus jeszcze śpi, jeszcze nic nie widzi. Selena chciałaby to wszystko przed nim ukryć. Nie chcę, żeby chłopak się martwił, nie chcę, żeby wiedział. Już wystarczająco tutaj jest dziwnych rzeczy na świecie, już wystarczająco jest dziwnych. Dlatego tutaj postanawia to ukryć, schować jakoś przed nim. Mam nadzieję, że on się nie zorientuje, że to nie będzie aż tak szybko wyrastać za każdym razem.
Open?
Także chodź tutaj, Selenko. Zjedz sobie coś na szybko, płatki zbożowe. Wiem, że jesteś głodna. Tutaj sprzedaliśmy jedną z naszych rzeczy. Tutaj jabłuszko jeszcze nie rośnie, nie rośnie. Ale nasza Selena chciałaby dzisiaj pojechać w to miejsce, które Niklaus ją zabrał i pokazał jej, jak piękne może być życie miejsca. Miejsca są piękne, że jednak nie trzeba tylko się zamartwiać cały czas, tylko można czegoś więcej oczekiwać od życia. Dlatego zaraz tam pojedziemy, tylko się nasza Samantha tutaj poogarnia. Niestety znowu tutaj wyrosło, także Samantha bardzo się zamartwia nad tym.
Jednak ma nadzieję, że Niklaus tego nie zauważy, ponieważ nie chce jeszcze mu zdradzić sekretu. Jeszcze zaczęła mu ufać, ale to jeszcze nie jest na tyle, aby mu zdradzić, kim tak naprawdę się jest. To jeszcze nie jest ten moment. To nie jest ten moment. Dobrze, kochani, lecimy, lecimy do ogrodów, do ogrodów, gdzie mamy krowokwiata i inne roślinki. Jesteśmy w naszym ogrodzie, gdzie Selena bardzo lubi spędzać czas. Nakarm tutaj krówkę, chodź, pogłaszczysz ją, zaprzyjaźnicie się ze sobą. Patrzcie, no. Krówka lubi amo, amo, lubi naszą Selenkę krówka.
Happy Smar. Huh?
Bardzo lubi.
Oh.
Patrzcie, jak się przyjaźnią. Dobra, kochani, lecimy tutaj, podlewamy. Jak na razie roślinki nam niczego nie rodzą, co jest bardzo smutne. Także, no słabo, słabo, że tutaj nic nie możemy zebrać. Niestety. Tak, wiem, wiem, kiepsko się czujesz. Chodź tutaj sobie popływasz w basenie, troszeczkę się rozchmurzysz. Kto tutaj idzie? O. O nie, dzieje się, ludzie, dzieje się. Patrzcie, co się dzieje. Zło opętało ludzi w mieście. Chodź, Selena, chodź, spróbuj porozmawiać, bo bardzo cię to zmartwiło. Widziałaś to na odległość, co tu się dzieje. Kochani. Biegnij, biegnij, Selena. Spróbuj porozmawiać tutaj.
Benofilmafine.
Yeah.
Oh. Huh.
<laughs>
Dlaczego ty tak z nami rozmawiasz? Dlaczego? Kim ty jesteś? Co ci się stało? Co ci się stało?
Oh, Sforzas.
Wytłumacz nam.
Sforzas Flobes.
Wytłumacz nam, dlaczego odchodzisz?
Flobo.
Nie rób tego. No i jak widzicie, nasza Selena tutaj zaczęła się martwić mimo wszystko, co tu się z ludźmi dzieje. Co się z ludźmi dzieje? Przecież tak nie może być. I z pewnością jest to powód tego, że weszła do tego laboratorium. Mówiono jej, nie rób tego, nie idź tam. Ona tam poszła, ponieważ chciała odkryć, co się dzieje na tym świecie. Przecież dobrze wie. Dobrze wie, że właśnie ona jest wybawicielką tego świata i dobrze wie, że to ona powinna dać sobie radę i uratować ludzkość. No ale dobra, kochani, my zrobimy sobie tutaj zrzut ekranu, bo całkiem ładnie nasza simeczka wygląda. <laughs> No i co, kochani, myślę, że sobie lecimy dalej. Tutaj poszperajmy, posprawdzajmy, czy czasem tutaj czegoś nie ma do zebrania. Nasza simka ogólnie, jak dobrze wiecie, chciałabym mieć krówkę. Chciałabym mieć krówkę przed domem, ale nie tą, wiecie, krowokwiat czy coś, tylko chciałabym mieć swoją własną, żywą, normalną krówkę. Dającą mleczko, bądź nie dającą. Chcesz, może krówka, może byk, ale w każdym razie. My sobie pojedziemy do jednego miasteczka, I spróbujemy poszukać, czy jest coś do zebrania, czy jest coś, co możemy sobie zebrać i wyhodować przed domem. Także polecimy sobie może do Wierzbowej Zatoczki i zobaczymy, czy w Wierzbowej Zatoczce coś jest. No i tak, jesteśmy sobie tutaj w Wierzbowej Zatoczce i chodź tutaj przejdziemy się, pospacerujemy, a może ty się przebierzesz, bo tutaj już może nie być aż tak ciepło, jak nam się wydaje. Zmień strój. Zmienimy sobie może... Nie, bo to jest do spania. Ten na ciepłą pogodę. No bo tutaj co? Tutaj również jest dosyć ciepło, także możesz się przebrać już w normalny strój, taki no nie kąpielowy, żeby się tutaj tak nie obnażać. I tak, i lecimy sobie tutaj już, poszperajmy, poszperajmy, kurczę, jakby żaby. Żaby jakby nam się udało tutaj zebrać, znaleźć. To byśmy może pojechali do Brindleton Bay też. Także sobie lecimy, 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 bo pieniążki nam by się tutaj przydały, bo jak dobrze już wiecie, to nasza simka te krówki by chciała, ja to będę milion razy wam tutaj powtarzać o tych krowach. Także lecimy, lecimy, szukam, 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 ale tutaj nic nie mogę znaleźć, także słabiutko, słabiutko powiem wam szczerze, chyba że coś omijam, wy pewnie lepiej widzicie ode mnie, tutaj jest grusza, ale nic nie możemy z nią zrobić. Tutaj mamy skały, także chodź sobie pokopiesz. Zawsze coś ze skał możemy sobie ogarnąć, także jedyny plus tutaj widzę. Także co, lecimy sobie dalej tutaj i szukamy. I szukamy, czy tutaj coś jest, ale z tego co widzę bądź nie widzę, to tutaj szału nie ma. Ogólnie. Także słabiutko. O, ale mamy żabki, bardzo dobrze, ale i, o, ekstra. Szukaj żab, szukaj tutaj, dobra. Pokopiesz sobie, tutaj znowu grusza, tutaj nie, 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 nie. Mamy tutaj żabki. Patrzcie, przez to, że one tutaj są takie, wiecie, skitrane, to ja ich wcześniej nie zauważyłam. Także nie będziemy musieli jechać do Brindleton Bay, ona sobie będzie hodować te żabki, żeby mieć więcej pieniążków, no bo jako nastolatka, co ona może zrobić jako nastolatka tak naprawdę? No nie oszukujmy się. Nie ma w jaki sposób nawet zarobić tych pieniędzy. Niklaus się chce uczyć, ona to rozumie, ona sama by się chciała uczyć, ale ona nie ma na to czasu. Ona nie ma na to czasu. Niestety, kochani. Że ona musi sobie tutaj wszystko poogarniać. No i tak, jesteśmy tutaj, chodź, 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 usiądź sobie, rozsiądź się. Ty chodź tutaj, podejdziesz, weźmiesz sobie, pouczysz się, podrabiaj sobie lekcje. My tutaj przejdziemy sobie do naszej Selenki, chodź. I tak, rozmnażaj żabę z hipnożabą, także to sobie fajnie weźmiemy. Mamy 140, możemy to odpakować, otwórz.
Dobra, na razie, aha, i możemy to też sprzedać, także spoko, bo troszeczkę rzeczy nam tutaj przybyło. Dobrze, karta do laboratorium, to sprzedamy, to sprzedamy. Żabki będziemy sobie tutaj rozmnażać, to sprzedajemy. To nam jest niepotrzebne, także spoczko, już troszeczkę tutaj więcej pieniążków mamy. Także bardzo fajnie, Selenka, ty jesteś głodniutka, także chodź tutaj, może nie tyle co ognisty kociołek, ale możesz skorzystać z naszego grilla i przygotować grillowane na przykład owoce. Ponieważ tutaj Selenka bardzo by chciała tą krówkę mieć, więc oszczędza pieniążki, już oszczędza również na jedzeniu, ale tutaj przygotuję dla siebie i Niklausa. O! Chodź tutaj, Niklaus, zrób coś, ugaś, super. Ugaś, ugaś, ugaś. Czyli nasza Selena nie do końca potrafi gotować, grillować. Niestety. 120. Dobra. Nie mamy wyjścia. Także ty może idź się, kochana nasza, opłukaj, a ty ogarnij coś na tym grillu, ogarnij coś Selenie, bo jak widzisz, no Selenka sobie słabo tutaj radzi z tym. <laughs> Tak, a tak, ty się tutaj umyjesz, załatwić się nie musisz. Mhm. No i za chwileczkę tutaj nasz przyjaciel ogarnie jedzonko, będą mogli sobie tutaj zjeść ze spokojem. Weź sobie porcję. Ty w zasadzie nie musisz. Odrobiłeś lekcję, odrabiaj lekcję. No i tutaj fajnie, bo już odrobił swoje zadanie domowe. Weź sobie w takim razie porcję. No i kochani, nasz tutaj Niklaus zaczął się zastanawiać, co to jest za dziwna roślina. Czym ona jest, skąd ona się tutaj wzięła i sam do końca nie wie. O co chodzi? O co chodzi z tą rośliną? No, także Niklaus tutaj już zaczyna podejrzewać różne rzeczy. Robi sobie tutaj foteczki, foteczki, fotunie dziwnej rośliny i zamierza dopytać tutaj naszej Seleny, o co chodzi. Selena, przyznaj, powiedz, powiedz, o co chodzi. Obejmij ją na spokojnie, bo on wie, że Selenka jest wrażliwa bardzo. Także chodź, pokaż podziw. No i wiesz co, no i będziesz musiał tutaj dopytać.
Udrip.
Zapytaj się, o co chodzi z tymi roślinami.
Ah, Batiza.
Selena niestety nie wie, co powiedzieć.
No i tak, kochani, jak już dobrze wiecie, jak tutaj zauważyliście na cutscenie, Selena wyjawiła prawdę tutaj Niklausowi, co się dzieje na świecie, skąd się wzięła, kim jest i co tu dokładnie robi.
Jiffy flea bazana maybe bleef do mais.
Także Niklaus tutaj już wszystko zrozumiał, wszystko wie i w zasadzie uwierzył, od razu uwierzył naszej tutaj Selenie te wszystkie dziwne rzeczy.
Yedunsa Lorenzo. Bene. Widaba? Cuevas Barona? Umove Zomas. Babe Nalfi.
Także Selena również już wie, że może liczyć na pomoc tutaj Niklausa, chociaż już zdradziła mu, że ona sama nie wie, jak to się wszystko skończy, jak to się potoczy, czy będzie wszystko w porządku.
Oh.
O, jak widzicie, Niklaus tutaj jest przerażony, że znowu tutaj coś się dzieje, ale już przynajmniej wie, o co chodzi i jakby on też jest odważnym chłopakiem. I jakby, no, on będzie chciał pomóc naszej Selenie. Nie zostawi jej sam z tym wszystkim. Dobra, chodź tutaj, Niklaus. Co ty byś mógł sobie tutaj ogarnąć? Nie no, myślę, że pójdziesz sobie po prostu spać. Nasza Selena się tutaj ogarnia. Chodź, umyjesz sobie ręce, umyjesz sobie ząbki. I myślę, że również pójdziesz sobie do spanka. No, tutaj nasza Selena ogarnęła jedzonko dla <laughs> naszego przyjaciela w zasadzie również. Weź sobie porcję, chodź, bo dzisiaj czeka cię coś niesamowitego, coś wyjątkowego, coś, co może cię przerażać z początku, ale Selena ci wszystko opowie.
No i kochani moi, w tym momencie będziemy kończyć naszą rozgrywkę, ten odcinek. Także zapraszam Was do kolejnego odcinka, który będzie już za tydzień, może troszeczkę wcześniej, zobaczymy, czy mi się uda coś wcześniej nagrać. Także co, kochani, zapraszam Was tutaj bardzo serdecznie do oglądania. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podoba. Troszeczkę zaczyna się znów dziać. Już tutaj, jak dobrze zauważyliście, zwróciliście uwagę na to, że Niklaus dowiedział się o tej jakże okropnym sekrecie naszej Seleny. Selena, no jak widać, nie jest zachwycona tym, że zdradziła ten sekret, ale liczy na to, że faktycznie Niklaus jej po prostu będzie we wszystkim pomagał, bo dziewczyna po prostu najzwyczajniej mu zaufała. Także co, kochani, zasubskrybujcie mój kanał, żeby żaden was odcinek nie ominął, to tym bardziej dajcie sobie dzwoneczek, zostawcie łapkę w górę i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!